Rotuz na inaugurację rundy wiosennej przegrywa z B K S-em cztery do jednego. Z nami jest Adrian Granatowski, cały mecz w podstawie. Wyszliśmy na prowadzenie, jednak coś później poszło nie tak, czego nam zabrakło albo w czym byliśmy gorsi twoim zdaniem?
Tak, e, pierwsza połowa, jak to wynik zresztą sam pokazał, była jeden jeden, była wyrównana. Natomiast druga połowa, no wydaje mi się, że po prostu nie wyszliśmy z szatni. Szybka, szybka bramka na dwa jeden ze strony B K S-u, no i później niestety poleciało, no już także na gorsze, no i niestety nie, nie udało się.
No ale nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, gra była raczej wyrównana, natomiast to oni byli bardziej skuteczni.
Tak, to jest taka, się zgodzę w stu procentach.
Bo wynik cztery jeden, kurczę, no zwiastuje to, że, że jednak przewaga była spora, natomiast myśmy mieli swoje sytuacje, nie potrafiliśmy ich wykorzystać. Jak to wyglądało w okresie przygotowawczym? Czy, czy ta skuteczność była równie kiepska jak dzisiaj, czy to po prostu dzisiaj maszyna się zacięła?
E, ze skutecznością to u nas chyba jest problem od, od, problem od dawna, także no przykładowo słupek Pisarka to był taki moment, gdzie faktycznie mogło być lepiej, no ale niestety nie chciało wpaść, B K S był bardziej skuteczny, to niestety oni dzisiaj wracają z trzema punktami do Bielska.
Od dawna problem. <laughs> Mhm. Rozumiem, że dostrzegasz szansę, że w następnym meczach będzie lepiej.
Mam nadzieję, że także będzie lepiej.
Okej, no to do zobaczenia.
Zobaczymy.